O, przepraszam. Halo? Jaki wnuczek? Nie, to niemożliwe. Nie, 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 nie. Seniorze, bądź nieufny wobec nieznajomych.
Oszuści chętnie wykorzystują twoje dobre serce oraz chęć pomocy policji i rodziny.
Funkcjonariusze policji nigdy nie informują o swoich działaniach operacyjnych.
Nigdy nie przekazuj pieniędzy osobom, których nie znasz.
Policjanci nigdy nie proszą o przekazanie pieniędzy, jak również nie proszą o to, aby przekazać środki finansowe na wskazane konto.
Jeżeli nie jesteś pewien rozmówcy,
Rozłącz się.
jak najszybciej powiadom policję.
Mam 65 lat. 40 lat pracowałem na to, żeby uskładać pieniądze swojego życia.
Nie oddawajmy lekkomyślnie swoich ciężko zaoszczędzonych pieniędzy oszustom.